Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu prezentacji wagonów pasażerskich obcych zarządów z mojej kolekcji. Dzisiaj odcinek na literę W, W jak Węgry i jest to ostatni odcinek serii. Zbliżyłem się prawie do końca alfabetu na literę Z. Już nic nie będę miał do zaprezentowania. Jeszcze w miarę liczna grupa wagonów, więcej jak Słowacja, Ukraina razem wzięte. Dwa ostatnie odcinki, stąd postaram się teraz szybciutko omówić tutaj to, co mam. Na tyle oczywiście, na ile potrafię, jak zresztą w całej serii. Nie znam się specjalnie na tych wagonach. Wiedzy absolutnie nie zamierzam w jakiś tam sposób nabywać i dociekać. Obce koleje, aż szeroka wiedza polskiej, wiedzy o polskich wagonach, jak wiecie, nie opanowałem do końca, nie znam się na wylot na typach wagonów, co, dlaczego, skąd się wzięło, czym się od siebie różnią, jakie tam wózki i tak dalej. Wiem, że niektórzy być może i z Was mają taką olbrzymią wiedzę, co zawsze podziwiam, jestem pod wrażeniem. Ja raczej o polskich wagonach nawet tego nie nabędę, choć się staram, choć trochę do głowy wchodzi za każdym razem, jak czegoś tam staram, staram się doczytać, doszukać. O tyle w przypadku tutaj tych kolei obcych to nie mam takiej ambicji, nie mam w ogóle takiego zamiaru, stąd po prostu Wam prezentuję wagony, opowiadam o nich to, co wiem, czy po prostu o powodach, dlaczego je kupiłem, czy w którym momencie używałem. I właśnie, skoro o powodach, dlaczego mam koleje węgierskie, kraj kiedyś z nami graniczący w historii, obecnie, obecnie nie. I chyba jest to jedyny właśnie kraj w przypadku tych kolei osobowych, który, których wagony posiadam, który z nami nie graniczy, bo tak to była Słowacja, Ukraina, Białoruś, Rosja, Niemcy, Czechy, wszystkie nasze kraje ościenne, a tu proszę bardzo, a trafiły się Węgry. Przepraszam, jeszcze była Austria, to identycznie właśnie jak Węgry. No dobrze, to już opowiadam. Wagony te nabyłem w zasadzie, nabywałem do jednego składu, który fotografowałem w Warszawie, identycznie jak wagony rosyjskie. To był skład pociągu, którego, żebym tutaj nie skłamał, kurczę, pamięć, pamięć zawodzi. Pamięć zawodzi. Obecnie to, to Batory, tak, to w Batorym występują te wagony, a wtedy co to było? Co to było? Wiecie co, muszę tutaj szybciutko gdzieś spojrzeć sobie Może w jakieś notatki, ale nic tu w tych notatkach, kurczę, nie, nie widzę. Nic tu w tych notatkach nie widzę. No może mi się później w trakcie odcinka przypomni, do jakiego składu, ale był e, e, taki pociąg Polonia nie, e, Sobieski nie, Comenius nie. No był taki, był taki skład, który te trzy cztery lata temu, jak go fotografowałem, był złożony w zasadzie z samych wagonów węgierskich, łącznie z wagonem restauracyjnym, prowadziła go tylko polska lokomotywa. Później w którymś rozkładzie jazdy się to zmieniło, był zestawiony już z wagonów polskich i zdaje się tylko z jednego restauracyjnego. Tak to, tak to pewnie wynikało z umów między P K P a, a tu przewoźnikiem węgierskim. W każdym bądź razie ja do tamtego składu trochę sobie tych wagonów kupiłem i bardziej kierowałem się tutaj wersją kolorystyczną i tym, co było dostępne, jakie wagony były dostępne na rynku, a nie dokładnie typami wagonów. Zresztą jak składałem te pociągi, to e, dostawałem, dostawałem uwagi, komentarze, że to nie do końca jest ten wagon, który powinien być w tym składzie pociągu, pociągu, który ja odwzorowuję, także kojarzę, że, że to nie, nie do końca było to, co potrzeba. Ale dobra, dosyć tego wstępu, może szybciutko to przedstawię. Najliczniejsza grupa wagonów acme to może po kolei pięćdziesiąt dwa zero sześćdziesiąt, wagon pierwszej klasy, pierwszej klasy serii A P M Z. O, proszę bardzo, tak to wygląda i już zamykam pudełko. Dalej. Kolejny model pięćdziesiąt dwa zero dwadzieścia, wagon drugiej klasy. Już zobaczyliśmy, seria B C M Z, rejestracja H K S K Start. Na bok. Kolejny wagon to jest ten wagon restauracyjny. Numer modelu pięćdziesiąt dwa zero czterdzieści. Proszę bardzo. Identyczny schemat malowania, taki jakiś dziwny, brudno-zielony. Kolejny wagon. Druga klasa, już ta druga klasa była, był tamten B C M Z, ten jaka seria? B P M Z, inna seria. Znowu to samo malowanie. I to trzeci z wagonów acme. To będzie, co to będzie za wagon?
Wagon sypialny W L A P M Z, również szóstej epoki, również węgierskiego przewoźnika M A V, a może bardziej M A V Start. I teraz tak, te wagony firma acme zdaje się wydała kolejną serię. Nie wiem, czy identyczne, identyczne typy, czy jednak jakieś inne. Ja już jednak nie reflektowałem na tę reedycję wagonów. Stwierdziłem, że te kilka sztuk mi starczy i zwyczajnie sobie, zwyczajnie sobie je odpuściłem. Także taką mam reprezentację wagonów acme. Może niektóre z nich do Polski wjeżdżały, może niektóre nie. E, Takie mam. Co dalej? Dalej są dwa wagony, które zostałem przez znajomych namówiony na, do odkupienia. Skusiłem się. Mówię, a zawsze będę miał dwa wagony więcej. Pierwszy to jest mój jedyny model firmy N M J, firma, która się tutaj reklamuje jako Top Line Models. Rzeczywiście model wygląda nieźle. Jest tylko jeden mały, istotny szczególik. Wagon ten nie był drogi, wygląda naprawdę fajnie. Wagon drugiej klasy B P M Z, tyle że mamy czarne okna. A co za tym idzie, w środku nie jest odwzorowane wnętrze, nie jest nic, przez te okna nic nie zobaczymy. Stąd to uproszczenie wydaje mi się, że w chwili obecnej jest nie do przyjęcia i, i także i dla mnie stąd więcej tych wagonów nie kupowałem, nie kusiłem się na niską cenę, tylko no mam taki jeden jako ciekawostkę i tyle. Jest to pewne rozwiązanie, ale chyba nie za bardzo do przyjęcia. Po tym, jak e, widzimy, jak można zrobić pięknie wagon, jak to robi firma L S Models, czy ostatnio e, nasz rodzimy mm, Robo, e, to nie do końca chyba jestem zainteresowany e, takim podejściem. Wolę jednak zapłacić więcej i mieć e, również porządne, odwzorowane wnętrze, bo to no, zwyczajnie ładnie wygląda. A tu jest taki model. I tyle. Dobra. E, przy okazji jeszcze ciekawostka, skoro wspomniałem firmę e, Robo i wspomniałem i jestem przy firmie N M J, to firma N M J wydała w kooperacji z Robo chyba, czy przynajmniej na formach e, Robo, e, polskie Y, które były sprzedawane również do Niemiec i one są właśnie takie polskie Y, zostały wydane, są e, sprzedawane mm, e, przez firmę N M J. Już tu sobie szybciutko gdzieś tam sięgam do komputera i wchodzę na stronę jednego sklepu niemieckiego. Człowiek, który pochodzi, to jest sklep Naumann Online, Naumann Model, Model Eisenbahn, sklep z Kolonii. Człowiek pochodzi z Węgier, specjalizuje się w kolejach, jest niezłym dystrybutorem, bardzo dużym dystrybutorem firmy Albert Model, specjalizuje się w taborze nie tylko niemieckim, to jest niemiecki sprzedawca, ale właśnie w takim centralnoeuropejskim, no wiadomo, w węgierskim. Na jego stronie zdaje się są te wagony N M J, właśnie sobie próbuję je tu odnaleźć. Już w wyszukiwarce wpiszę N M J, żeby Wam odpowiedzieć, co jest w tej chwili dostępne. No jest całe tutaj mnóstwo, zaraz zobaczymy. Aha, aha, szukam N M J. L N M J jest. To zobaczymy. Dostępne wagony węgierskie. I już tak jest, serii Topline, coś tam jest, ale nie widzę zdjęć, chociaż jest tu coś za... No nie, mam niestety bez zdjęć. W każdym bądź razie, jeśli chc-, o, jest, to jest właśnie to. Podpis głosi, że jest to węgierski w oznaczeniu H Start, model serii sto trzydzieści A H C P, czyli z fabryki naszego Cegielskiego. Z informacji gdzieś tam zaciągniętych z internetu, tutaj na stronie tego, tego, tego właśnie sklepu Naumann Online tej informacji nie ma, że to są właśnie z polskiej formy opracowanej przez Robo. Czy rzeczywiście, bo to jest po prostu taka plotka, czy rzeczywiście tego nie jestem w stanie potwierdzić. W każdym bądź razie wagony te są dostępne. Mieć ich nie mam, nie jestem nimi zainteresowany. To są, zdaje się, wagony do ruchu lokalnego po Węgrzech, więc no cóż, dziękuję za nie, nie, nie chcę. Ale takie są, stąd tą ciekawostkę. Jak chcecie, możecie więcej podrążyć ten temat firmy N M J i, i tutaj tych wagonów. Sam jestem ciekaw, jak to jest w rzeczywistości, jaka historia się za tym kryje. Ja tutaj o tym wspominam, ale więcej tego tematu nie badałem. Dobra, to był jeden z takich kupionych okazyjnie wagonów. Tu jest drugi. Tu jest standardowy już Wagon z, z tych, tych, tych form Tilliga pierwszej klasy, wagon serii A, typowy, krótki Y, pewnie pochodzący gdzieś tam z fabryki Bautzen bądź Görlitz. Tillig wydawał te modele w różnych malowaniach, także i w malowaniu węgierskim. Taki sobie właśnie kiedyś wagon gdzieś tam mm, odkupiłem. Znowu wagon ten nie do końca, chyba on się nie nadaje do zestawiania pociągów jeżdżących przez Polskę, stąd po prostu tylko malowanie to samo co innych wagonów pierwszej klasy i e, tyle. Powinienem się go tak samo pozbyć, jak nie zakupuję tych Y pochodzących z Cegielskiego, o których przed chwilą opowiadałem. No ale nic, póki co wagon jeszcze mam. O, i tak to wygląda. To jest, zaprezentowałem właśnie siódmy z wagonów w tym, siódmy z wagonów węgierskich. I teraz tak, to jest to malowanie, które do niedawna było aktualne w kolejach, na kolejach węgierskich. Teraz zdaje się, ten schemat malowania już jest, zmienia się na wagonach węgierskich, już jest zdecydowanie ciekawszy. Dobra, to jeszcze tylko kwestia, żeby rozwikłać tą zagadkę, która mnie tutaj cały czas nurtuje. Co to ja widziałem za, za jakie, jaki fotografowałem pociąg złożony z wagonów węgierskich. Już sięgam sobie, też tego nie widzicie, ale ja sobie sięgam do swojego archiwum, swojego archiwum zdjęciowego. Już tutaj patrzę i zaraz będę wiedział, co to był za pociąg. Zaraz sobie je wyświetlę. A już wiem. Varsovia. Varsovia. E I C sto trzydzieści Varsovia najpewniej. Już sobie wyświetlę jakieś tam zdjęcia. Przykładowe. O, jak najbardziej. Jeszcze tutaj też mam takie zdjęcia złożone nie tylko z wagonów węgierskich, ale i z rosyjskich Viaggio Classic, z wagonów, które Wam prezentowałem choćby w prezentacji wagonów rosyjskich w jednym z poprzednich odcinków. No i tak, zresztą tak, tą, ten, ten, ten skład Varsovia też jest gdzieś do odnalezienia na moim kanale, jak ja próbowałem go złożyć. No, to właśnie do tego pociągu kupowałem te wagony. Okazuje się, że nie tylko do niego można je wykorzystać, ale to, to już potem, te, tak jak mówiłem, z każdym rozkładem jazdy przychodziły zmiany w składzie, w składzie pociągów międzynarodowych kursujących po Polsce. Teraz mamy właśnie ten skład Batorego i znowu może też sobie spojrzę w swoje archiwum zdjęciowe.
Już tym razem tegoroczny. Zaraz zobaczę, który z tych wagonów mógłbym potencjalnie wykorzystać. To zaraz będę wiedział. Tak, wszystkie muszę porozwijać katalogi. O, pewnie to był jakiś pociąg E I C. Mam w Warszawie, ale ja szukam Batorego. Gdzie jest Batory? Jest Batory. Bo tu chcę sprawdzić, jakie są wagony węgierskie. Mam skład Batorego, prowadzi go E P zero dziewięć, trzy wagony w malowaniu e, czeskim Najbert, e, wagon drugiej klasy polski, P K P Intercity, wagon restauracyjny węgierski. No więc e, jeszcze na coś mogą mi się przydać te modele i już tutaj Wam pokażę. O, proszę bardzo, mam ten wagon. Czy to jest dokładnie ten sam, to muszę się przyjrzeć na zdjęcie, albo to jest potencjalnie do odszukania gdzieś na stronie ze składem tego pociągu, ale fajnie, tak, potencjalnie, e, przynajmniej kolorystycznie Batory jest do złożenia, bo nie wiem, jeśli chodzi o typy wagonów, może już być o wiele, e, o wiele, o wiele gorzej, bo e, ma, samo malowanie nie załatwia tutaj mm, sprawy, choćby to malowanie czeskie. O, tutaj widzę jakiś inny jest fajny wagon czeski odkupiony od Austriaków, jeszcze w austriackim malowaniu. Dobra, to sobie pokomentowałem, patrząc nie widzieliście, oglądając swoje zdjęcia, a póki co już kończę ten odcinek. Tym samym kończę też tą serię prezentacji tych wagonów pasażerskich obcych zarządów. Tym samym chyba już temat wagonów pasażerskich na pewien moment w czasie uznaję za wyczerpany. Mówię na pewien moment w czasie, bo od nakręcenia prezentacji wagonów polskich już kolejne były wagony wydane, ale te Wam na bieżąco prezentuję w unboxingach, stąd nie widzę potrzeby, potrzeby dokręcania kolejnych odcinków serii. Tutaj też raczej nie będę dokręcał kolejnych odcinków. Jeśli jakiś z tej grupy zestaw czy wagon sobie nabędę, to zwyczajnie zobaczycie to w unboxingu. Zresztą, co tu dużo mówić, dos- dosłownie dwie godziny temu zakupiłem taki, taki zestaw w jednym sklepie. Jak zestaw do mnie przyjdzie, zobaczycie w unboxingu, co kupiłem i dlaczego. Dobrze, żegnam się z Wami. Cześć.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.